Sobie usiąść.
Proszę.
Panie prezesie Kimszal, proszę.
Ciocia, to chodź sobie tutaj usiądź.
Leon, weź sobie tu krzesło.
O, my młodzi to postoimy.
Panie prezesie, proszę galić.
Tak, proszę Państwa, miło mi powitać w nowej siedzibie już po raz drugi konsula generalnego z Gdańska, pana Siergieja Puczkowa oraz konsula honorowego ze Szczecina Federacji, pana Andrzeja Wielowiejskiego.
Niech pani tam usiądzie.
Jeszcze kilka słów. Współpraca z konsulatem, kiedy jeszcze był w Szczecinie na ulicy Piotra Skargi, układa się już bardzo, bardzo wiele lat. Konsulat rosyjski już nadał nam sporo medali, począwszy od tamtych lat, jak był zlot synów pułku w dziewięćdziesiątym szóstym roku, doceniając wkład pracy żołnierskiej w czasie drugiej wojny światowej. Tutaj siedzą na sali y, pan ten y, Władysław Jurkojć, żołnierz armii tej. Byli jeszcze, są inni, po nazwiskach nie będę wszystkich wymieniał, bo wszystkich dobrze nie znam. I dziękujemy panu konsulowi i w ogóle y, dla związku ich, który jest w Gdańsku, za te y, uhonorowanie naszych kombatantów. To jest bardzo miło, że o nas jeszcze co niektórzy pamiętają. Natomiast <laughs> niestety, ale władze niektóre miejskie tu o nas to już w ogóle zapominają. I ja, po, ja poproszę teraz pana konsula Puczkowa, aby y, tu będzie pani dyrektor Wiesława Piórkowska czytała nazwiska, aby uhonorował y, tych, którzy zostali wyczytani, bo bardzo dużo osób nie przyszło do nas, nie trafiło z uwagi, że są chorzy lub nie mogą chodzić i są taki, tacy wiekowi, że mają po osiemdziesiąt osiem i, i, i więcej lat. Bardzo proszę pana konsula.
Panie prezesie, szanowni weterani, jest to dla mnie wielka przyjemność, że dzisiaj mogę spełnić ukaz prezydenta Federacji Rosyjskiej i wręczyć wam medale sześćdziesięciopięciolecia zwycięstwa Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. Jest to wyraz szacunku najwyższej władzy Federacji Rosyjskiej dla waszego bohaterskiego czynu, dla tego, co zrobiliście w czasie drugiej wojny światowej. My sobie wysoko cenimy każdą kroplę krwi przelaną na wszystkich frontach drugiej wojny światowej w walce z hitlerowskimi Niemcami, ale nie zmienia to wcale faktu, że trzy czwarte dywizji hitlerowskich zostało rozgromione na froncie wschodnim i jest to przede wszystkim wasza zasługa. Wręczając dzisiaj te medale, chciałbym wyrazić oprócz głębokiego podziękowania wam za wasz bohaterski czyn, życzenia dużo zdrowia i pomyślności. Co się tyczy Szczecina, to tak jak pan prezes wspomniał o konsulacie na Piotra Skargi, kiedyś taki rzeczywiście istniał i nawet stoi przed wami osoba, która miała przyjemność trzydzieści cztery lata temu pracować w tym konsulacie. Więc dla mnie to jest też e, tak, symboliczne.
Pan, tak?
E, a teraz pozwólcie, że jeszcze raz życząc wam dużo, dużo zdrowia, e, będę wręczał medale sześćdziesięciopięciolecia zwycięstwa w Wielkiej Wojnie Ojczyźnianej.
Pan Kamiński Andrzej. Pan Bartoszewski Tadeusz.
Może po kolei. Może.
Mhm. I przygotowuje się pan Wawryńczuk Antoni.
Gratuluję serdecznie, dziękuję i dużo, dużo zdrowia. No.
Pan Wawryńczuk.
Antoni.
No, niech pan tam siedzi, niech pan nie wychodzi. Bo
Gratuluję panu, dziękuję serdecznie i dużo, dużo zdrowia.
Pan Wieśko Mieczysław.
Tak.
Pan Kacpura.
Tak,
Przygotowuje pan Kacpura.
Co?
Ale już chwileczkę jeszcze.
To może pan, pan konsul może wręczyć, żeby to...
Najpierw pan Wieśko. Tak, tam pan, to jest pan Wieśko, ten w krawaciku czerwonym. I pan Kacpura.
Ku chwale ojczyzny.
Następny pan tutaj.
A mam jeszcze Zagórski Augustyn.
Zagórski.
Dobra.
Jest, dobrze.
Pan Kazimierz Kacpura. To pan, tak? Gratuluję, serdecznie dziękuję i wszystkiego dobrego.
Pan Augustyn Zagórski. Pan Zagórski Augustyn. O, jest pan też.
Proszę bardzo, proszę wręczyć.
Pan Kiernicki Bazyli. Pan Kiernicki.
Gratuluję panu, serdecznie dziękuję i dużo zdrowia życzę.
Pan Kimszal. Pan Kimszal Stanisław, tak? Ja tylko sprawdzę, czy ta legitymacja jest dobrze. Kimszal.
Dziękuję. Gratuluję, dużo zdrowia.
Pan Kormosz Mikołaj. Kormosz Mikołaj. Pan Krud, w imieniu pani y, matki, pani Genowefy Krudos odbierze syn.
Krudo, Krudos.
Genowefa Krudos.
Tak jest. Proszę o przekazanie.
Dziękuję bardzo w imieniu mamy, w imieniu rodziny nieżyjącej mamy.
I najlepsze życzenie przy okazji proszę. Dziękuję.
Ksiądz Michał, też rodzina, odbierze syn.
Proszę o przekazanie. Dziękuję.
Pani Anna Łuczkow. Pani Ania. Pan Michnicz Władysław. Przygotuje się.
Gratuluję, serdecznie dziękuję.
A to rodzina, tak?
Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia.
Michnicz, tak? Michnicz.
Władysław Jurkowicz.
A Michnicz, Michnicz. Ja mówiłam Michnicz.
Michni.
Michnicz. Pani odbiera na razie, nie Jurkoś, tylko Michnicz.
Władek, zaczekaj.
Michnicz, też córka w imieniu
Mhm. To proszę o przekazanie i podziękowanie nasze najlepszymi życzeniami. Pająk Wiesław.
Pająk Wiesław.
Gratuluję panu, serdecznie dziękuję i dużo zdrowia życzę.
Pachałko Zdzisław. Pan Józef Pirga. Następny.
Gratuluję i dużo zdrowia panu.
Córka. Córka dla pana Pirgę.
Proszę o przekazanie nasze podziękowanie i życzenia zdrowia.
Pan Pruszyński Tadeusz.
Gratuluję panu, serdecznie dziękuję i dużo zdrowia.
Pan Jan Smut. To tam jest... Dobrze, pan, pan konsul dojdzie tam do pana, może nie może chodzić. Pan Tabor Ryszard.
Jestem.
Gratuluję panu serdecznie, dziękuję i życzę zdrowia.
Przygotowuje się pan Tryzna. Teraz naszemu prezesowi.
No, bardzo mi miło.
Tabor Ryszard. I pan Tryzna.
Gratuluję panu prezesowi i tak samo życzę dużo zdrowia.
Dziękuję. Dziękuję.
Tak.
Pan Tryzna. Antoni Tryzna. Pan Kornel Fiodorowicz.
Gratuluję serdecznie, dziękuję, życzę dużo zdrowia.
Kornel Fiodorowicz w imieniu ojca, tak? Dziadka. Pan Szczepański Włodzimierz.
Życzenie, proszę przekazać.
Szczepański Włodzimierz.
Gratuluję panu serdecznie, dzięki i dużo, dużo zdrowia.
No i teraz nie ma, się zgubiłam.
Jurkojcz Władysław.
O, Jurkowicz Władysław.
Jurkojcz Władysław.
Tu siedzi.
Gratuluję panu, serdecznie dziękuję i życzę dużo, dużo zdrowia.
Czy wszyscy otrzymali zaproszonych? Od...
Wręczaliśmy jednocześnie wszystkim. Teraz to jest tak, że kierujemy e, propozycje otrzymane od zarządu do Warszawy i dopiero po zgodzie Warszawy możemy wręczyć e, te medale. Więc niestety z Warszawy dostajemy to częściami, więc dlatego możemy wręczyć tylko te, na które dostaliśmy zgodę. Więc jeżeli chodzi o województwo zachodniopomorskie, to dostaliśmy zgodę mniej więcej na połowę. Więc połowa weteranów jeszcze niestety musi czekać na zgodę władz centralnych w Warszawie, ale to już nie zależy od strony rosyjskiej, bo w naszym prawie w Rosji nie ma czegoś takiego jak zgoda na wręczenie medali dla osób, którzy nie są urzędnikami państwowymi. Tylko urzędnik państwowy w Rosji musi mieć zgodę władz na odznaczenie medalem innego państwa. W Polsce jest inaczej, musimy się dostosować do tych przepisów, które są w Polsce, więc dlatego proszę ze zrozumieniem się odnieść, że miejmy nadzieję w kolejnej, kolejnej partii dostaniemy zgodę i na te nazwiska, które dzisiaj nie zabrzmiały. Jeszcze raz dziękując Wam za Wasz wielki czyn, Wam i Waszym krewnym, którzy nie są tutaj obecnie. Życzę Wam przede wszystkim zdrowia, zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Serdecznie Wam dziękuję, niski pokłon.
Proszę Państwa, to, to, to co konsul powiedział, to jest prawda. Ja byłem w tej sprawie, w związku z tym, że to się przedłużało prezydenta na początku roku celem wyjaśnienia tych spraw. I to, co tutaj powiedziano, to jest prawda. Rzeczywiście decyzja prezydenta jest, ale to idzie stopniowo. Na dzień dzisiejszy dostaliśmy tylko czterdzieści pięć, czterdzieści siedem wniosków zostało zrealizowane na dwieście, prawie dwieście, czyli połowy, nawet połowy jeszcze nie ma. Ale ta sprawa to samo, to tu powiedziano, systematycznie będzie na pewno wręczane, bo niektórzy naprawdę zasłużeni, którzy walczyli dłuższy okres w Armii Radzieckiej, nie otrzymali. Nie otrzymali tego. Między innymi ja jestem tym, który walczyłem od czterdziestego pierwszego do roku do czterdziestego trzeciego i nie otrzymałem tego oznaczenia. Także cierpliwie proszę czekać. Tutaj pomyłka jest jednego nazwiska, nie wiem jak to się stało. Także mam nadzieję, że w przyszłości na pewno to będzie zrealizowane i, i będziemy systematycznie wręczać po otrzymaniu. Bo ta, ta droga jest bardzo długa. Prezydent wysyła do konsula do Warszawy, pani, tam realizują listę ogólną. Teraz trzeba znaleźć województwa, który, kto z jakiej województwa, to druga ciężka droga. Dlatego to się przedłuża. Także przepraszamy i mam nadzieję, że w, w krótkim czasie otrzymamy resztę partii. Dziękuję.
Ja w imieniu konsula, pana tu obok siedzącego mnie, jeszcze raz dziękuję za oznaczenie naszych